W mieście Cieszyn ważne dla nas są rozmowy o zmianach klimatu, o środowisku. Przemysław Major, zastępca burmistrz miasta Cieszyna. Chcemy usłyszeć głos młodych, chcemy usłyszeć stanowczy głos młodych mieszkańców Cieszyna, abyśmy mogli lepiej projektować rozwój miasta, przygotowywać inwestycje, tworzyć miasto, w którym dobrze się żyje.
Zmiana klimatu jest jednym z największych wyzwań XXI wieku. Jest też jednym z największych wyzwań, przed jakimi stają dzisiaj miasta, które coraz częściej borykają się z ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi. Patrycja Płonka, kierownik projektu w Stowarzyszeniu Gmin Polska Sieć Energy City. Zarówno władze lokalne, jak i my wszyscy musimy się zastanowić, w jaki sposób z jednej strony zmniejszyć własną presję klimatyczną, a z drugiej zaadaptować się do już obserwowanych negatywnych konsekwencji zmiany klimatu. Szczególną rolę do odegrania mają tu osoby młode, których przyszłość zależy od tego, jak dziś poradzimy sobie z kryzysem klimatycznym. Dlatego też władze miasta Cieszyna zaprosiły młodych mieszkańców do współpracy. Tworząc Cieszyńską Radę Młodych do Spraw Klimatu, dały im możliwość wyrażenia własnego zdania na temat tego, jak dalej powinno się rozwijać ich miasto, aby być przyjazne zarówno dla mieszkańców, jak i dla klimatu. Co młodzi mieszkańcy Cieszyna myślą o klimacie? Jakie są ich postulaty, jakie są ich obawy?
Zmiana klimatu to inaczej mówiąc globalne ocieplenie. Jest to wzrost średniej temperatury Ziemi w odpowiedzi na wzrost emisji gazów cieplarnianych w atmosferze.
Zwiększona emisja tych gazów powodowana jest przez czynniki antropogeniczne, a więc przez człowieka.
Problem dotyczy nas wszystkich. W związku z tym jest ponad podziałami politycznymi, ponad granicami miast, województw i państw.
Jest to problem, którego nie rozwiążemy indywidualnie. Potrzebna jest tutaj społeczna solidarność, a więc współdziałanie nas wszystkich oraz zmiany systemowe.
Zmiany klimatu i aktualna polityka w ich zapobieganiu budzą nasze obawy. Skutkami tych zmian mogą być susze, a więc brak dostępu do wody, problemy z uprawą roślin, drożejąca żywność lub jej brak.
Zagrożenia dla zdrowia ludzi poprzez m.in. udary słoneczne oraz migracje do krajów europejskich z krajów uboższych, gdzie to właśnie tam będą najbardziej odczuwalne skutki zmiany klimatu.
Gmina nie jest jedyną jednostką, która powinna zapobiegać zmianom klimatycznym. Jest za to jedną z wielu jednostek, które powinny włączyć się w działania zapobiegające zmianom klimatycznym i ich skutkom.
W naszej opinii w centrum Cieszyna jest mało zieleni. W lecie rynek i jego okolice są nagrzane od słońca, przez co ciężko jest młodym ludziom chodzić po centrum, nie mówiąc już o tym, co odczuwają osoby starsze.
Zauważmy również zbyt duże natężenie ruchu samochodowego w mieście i jego okolicach. Fakt ten powoduje, że na ulicach miast jest głośno, tu czuć nieprzyjemny zapach, a drogi są zakorkowane, przez co ciężko dojechać do pracy lub szkoły, choćby autobusem. A ponad to wszystko samochody emitują wspomniane gazy cieplarniane.
Wydaje nam się, że problem zbyt dużej liczby samochodów powodowany jest zbyt małą liczbą autobusów. Autobusy są często przepełnione i nie jeżdżą w godzinach, w których byśmy tego potrzebowali. Ponadto brakuje autobusów nocnych, a także późno wieczornych.
Chcemy upowszechniać wśród mieszkańców jazdę na rowerze. W tym celu prosimy o rozwój i rozbudowę ścieżek rowerowych, stojaków rowerowych i infrastruktury rowerowej. Te działania przyczyniłyby się do komfortowej jazdy na rowerze, przez co więcej mieszkańców wybrałoby taki model poruszania się po mieście.
Prosimy również o zwiększenie liczby autobusów w Cieszynie oraz o ponowne przeanalizowanie wszystkich linii komunikacji miejskiej. W tym celu prosimy o przeprowadzenie konsultacji z mieszkańcami, aby omówić szczegółowo ich problemy związane z komunikacją miejską.
Ponadto nalegamy, aby zwiększyć liczbę autobusów wieczornych oraz próbnie dodać kursy nocne.
Prosimy o uwzględnienie zieleni w pracach remontowych na ulicy Głębokiej i Rynku. Ponadto wnosimy o dodatkowe nasadzenia w innych miejscach w centrum.
Indywidualne działania zapobiegające zmianom klimatu wymagają często niestety zmiany naszego stylu życia.
Problem naszego klimatu jest na tyle istotny, że zmian powinniśmy się podjąć. W ramach dbania o nasz klimat spróbujmy ograniczyć spożycie mięsa, kupowanie nowych ciuchów, czy choćby jazdę samochodem.
Zwracajmy uwagę na to, skąd pochodzą kupowane przez nas produkty i starajmy się kupować takie, które nie są dostarczane z dalekich krajów.
Żeby aktywnie włączyć się do ochrony naszego klimatu, zachęcamy do działania oraz dołączenia do organizacji działającej w danym obszarze. U nas jest to Młodzieżowy Strajk Klimatyczny oraz Rada Młodych do Spraw Klimatu, dzięki której właśnie powstał ten film i w których jesteśmy członkami.
Ponadto zachęcamy Was do brania udziału w wydarzeniach mających na celu zwiększenie świadomości mieszkańców Cieszyna w sprawie zmian klimatu.
W tym celu śledźcie wydarzenia lokalne, np. na facebookowej stronie Miasto Cieszyn oraz w lokalnej prasie.
Cieszyńska Rada Młodych do Spraw Klimatu powstała w ramach międzynarodowego projektu ICE, w którym podobne rady powstały także w innych europejskich miastach, w Lyonie, w Neapolu, w Warnie. Dlatego iż kryzys klimatyczny nie zna granic, ale wspólnie możemy sobie z nim poradzić.
Chcemy usłyszeć stanowczy i zdecydowany głos młodych ludzi, głos, który wskazuje nam na wyzwania, jakie stoją przed miastem, wyzwania związane ze zmianami w klimatu, ze zmianami w środowisku naturalnym.
Natalia Romejko, członek Cieszyńskiej Rady Młodych do Spraw Klimatu.
Ala Cybulska, członek Cieszyńskiej Rady Młodych do Spraw Klimatu.
Zuzanna Szklosz, Cieszyńska Rada Młodych do Spraw Klimatu.
Magda Pastyrny, członek Cieszyńskiej Rady Młodych do Spraw Klimatu.
Kinga Banot, Cieszyńska Rada Młodych do Spraw Klimatu.
Szymon Słupczyński, członek Cieszyńskiej Rady Młodych do Spraw Klimatu.